5 sposobów na nudę w związku. Zapraszam. Na początku tego filmiku chcę Wam przypomnieć, że jeszcze do końca wakacji trwa moja akcja darmowa, edukacyjna, która się nazywa Razem Lepiej, letnie warsztaty budowania relacji i ten filmik właśnie jest częścią bardzo wielu działań, które toczą się na 4 różnych platformach. Mają już wiele, wiele milionów zasięgów, bo to jest sierpień, kiedy nagrywam dla Was ten filmik. I zachęcam Was do sięgania po materiały z tej akcji, które są całkowicie darmowe i możecie z nich naprawdę skorzystać bardzo wiele, bo uważam, że relacje są szalenie ważne, więc zachęcam Was szczególnie dzisiaj do tego. No i oczywiście, jeżeli chcecie zobaczyć na przykład tą akcję na Instagramie czy na Facebooku, to oczywiście proszę Was o to, żebyście też tam zajrzeli. A dzisiaj temat nudy w związku. Czy w ogóle coś takiego może istnieć, czy jest coś takiego i w ogóle czy to jest jakieś zachowanie normatywne, prawda? No okazuje się, że wiecie, badacze tacy jak Helen Fisher czy polski profesor Wojciszke mówią o tym, że początki relacji związane są z czymś takim, co Helen Fisher nazywa, wręcz porównuje do tego, że nasz mózg jest tak jakby pod działaniem kokainy, nie? No oczywiście ja wielokrotnie powtarzam to w moich filmikach, że jeżeli chcemy wyjść poza krąg osób, które znamy, poza krąg kulturowy często, w którym jesteśmy wychowani, to musi się dziać coś takiego, tak mocnego, taki kop chemiczny, żebyśmy my byli skłonni do tak dużego ryzyka, jakie jest związanie się z obcą <laughs> osobą, bo de facto tak jest. Profesor Plopa wręcz mówi, że na początku nasza komunikacja przez ten pierwszy właśnie czas pod wpływem tej kokainy, czyli tej, wiecie, tego koktajlu chemicznego w naszym mózgu, który nazywa się zakochaniem, jest po prostu, jest wręcz pozorna, czyli my bardziej widzimy, domyślamy się, niż rzeczywiście widzimy, co się dzieje. Natomiast potem dzieją się już inne rzeczy, bo ta ekscytacja może rosnąć do pewnego momentu, ale potem musi spaść. I co się potem dzieje w związku, prawda? Wskaźniki takie jak rozwody, ilość rozwodów, ilość rozstań pokazują nam, że ludzie dzisiaj wychowani na Hollywood, niektórzy może na Bollywood, chociaż moim zdaniem Bollywood już jeszcze dużo bardziej propaguje wartości rodzinne w tym wszystkim, chociaż tam też się wszyscy zakochują i to często bardzo nieszczęśliwie, dodam.
To wiecie, ta romantyzowanie miłości i związków powoduje, że jednak ludzie po prostu od tego, że tak powiem, głupieją. Ja ostatnio widziałam taką rolkę, że kobieta wybiera na przykład paznokcie, nie? U kosmetyczki, przykłada je do swoich, do bluzki, do spodni, myśli o różnych rzeczach, no, dokonuje bardzo długiego, przemyślanego wyboru, żeby mieć te odpowiednie paznokcie na dany czas. Natomiast gdy wybiera partnera, to tak jakby biega z workiem na głowie i zupełnie dokonuje decyzji, które nie mają wspólnego za dużo z jej wartościami, z tym, co ona ceni i tak dalej. Więc świetny był ten przekaz tej rolki, dlatego Wam o niej opowiadam. I teraz co z tą nudą w związku? Bardzo często jest tak, że gdy jesteśmy, wiecie, w realiach życia, które wymaga zbudowania struktury, no to muszę Wam zawsze podkreślić, że musi być pewna struktura, czyli rodzina w pewnym sensie działa jak co? Jak korporacja, prawda? Czyli my mamy struktury, mamy procedury, na przykład ostatnio rozmawiałam z moją klientką, która mając siedmiolatka i czterolatka na pokładzie, musi mieć całą opracowaną strukturę pod tytułem wychodzimy z domu na czas, żeby zdążyć do przedszkola, do szkoły i ja zdążam do pracy. I teraz myśmy opracowywały, wiecie, krok po kroku, co zrobić, bo ma takiego małego flegmatyka czterolatka, który, wiecie, on wszystko przeciąga, on ma na wszystko czas i teraz co zrobić, żeby on dotarł na ten czas. I tak jest ze wszystkim. Tak naprawdę mamy te struktury, wiemy, kto wynosi śmieci, wiemy, kto robi zakupy, mamy mamy te wszystkie procedury do tego, no bo używam specjalnie tego słownictwa korporacyjnego. Tymczasem gubią nam się różne elementy, które mieliśmy na początku związku. Bo na początku związku to mieliśmy randki, mieliśmy fun, jeździliśmy na festiwale, robiliśmy różne fajne rzeczy, patrzyliśmy na siebie, rozmawialiśmy ze sobą i po prostu często się dzieje tak, że ta cała struktura i rutyna, która jest konieczna, jak zawsze podkreślam, wypycha ten taki zink, tę taką iskrę i my w pewnym momencie budzimy się i stajemy się takimi, wiecie, robotami tego, tak jakby my jesteśmy, niektórzy mówili mi, moi klienci mówili tak, że ja się czuję jak niewolnik, nie? Ja się czuję jak trybik w maszynie, ja się czuję absolutnie nieważny, ja się czuję, mężczyźni często mówili, ja się czuję zaniedbany, kobiety mówiły, ja po prostu urabiam sobie ręce po pachy, nie? A nie ma na to żadnej nagrody, bo ja po prostu chciałabym i obydwie, wiecie, strony mówiły bardzo często, bo ja bym się chciała spotkać, bo ja bym chciała, żeby było jak kiedyś, ja bym chciała to, ale jak? Nie? Ale jak, żeby było? I teraz muszę wam powiedzieć, że bardzo często jest tak, że w trakcie Gdy zwłaszcza wychowujemy małe dzieci, albo się dorabiamy, albo budujemy dom, a to jest praktycznie to samo. Wiecie, no dzieją się takie rzeczy, że dochodzi wtedy do rozjeżdżania się, do zdrady, dochodzi do, naprawdę, wierzcie mi, jak porozmawiacie z terapeutami, bardzo dużo rzeczy się dzieje negatywnie, ponieważ my potrzebujemy tej intymności, a intymność to nie jest tylko seks, tylko to jest znacznie więcej, prawda? I wiecie, ja na temat budowania rodzajów intymności nagrałam taki kurs, który się nazywa 55 sposobów na intymność w związku bez seksu i tam wymieniam 5 rodzajów intymności. Warto sobie, oczywiście możecie sobie zajrzeć do tego kursu, polecam, już sprzedałam go bardzo dużo i jest bardzo świetnych, dużo opinii na ten temat, ale dzisiaj chcę Wam powiedzieć o takich 5 sposobach na tą nudę w związku, bo jeżeli stwierdzacie, bardzo często też to jest takie ciekawe, że z czym często myli się tą nudę. Wiecie, z czym się myli to, że my się po prostu nudzimy razem? No my się nie kochamy, bardzo często ja słyszałam. Nie no, wie pani Kasiu, myśmy się po prostu przestali kochać. To uczucie wygasło. No ale z tego, co Wam mówiłam na początku, namiętność i te wysokie tony, one naprawdę z czasem po prostu spadają. I trwałych związków nie buduje się na motylach w brzuchu, chociaż oczywiście powiecie mi na to, że są takie osoby. No pewnie są. No i, że tak powiem, bardzo dobrze, tylko im zazdrościć. Natomiast generalnie relacje są jak taki ogród, o który po prostu trzeba dbać i macie na moim kanale mnóstwo materiałów na ten temat. Natomiast bardzo często właśnie się mówi tak wtedy, no nie, my się przestaliśmy kochać. Bardzo często nie jest to prawda, po prostu nudzicie się razem. No, my jesteśmy źle dobrani. Też nieprawda, bo po prostu się nudzicie razem. Chociaż oczywiście pamiętajcie, jest to wszystko w pewnych procentach, nie? No bo prędzej i chyba uczciwiej byłoby powiedzieć, rozjechaliśmy się, tak jak w ankiecie na moim Instagramie robiłam ankietę, w której wzięło udział parę tysięcy osób i tam, posłuchajcie, prawie 70% ludzi, którzy są w związkach, napisało mi, że oni się nudzą w związku. No tak. I potem jakie są przyczyny? No pęd życia, no budujemy, no wychowujemy dzieci, no dużo pracujemy, no nie mamy czasu, ale bardzo dużo osób też napisało, że on oklapł, ona oklapła i nikt nie przejawia inicjatywy. Więc cóż mogę powiedzieć? Posłuchajcie, o cenne rzeczy w życiu trzeba walczyć, trzeba nad nimi pracować i one nie urodzą się same. Kto z Was ma ogród? Ja tutaj mam koło domu ogród, w tym roku zebrałam, wiecie, dziesiątki kilogramów ogórków, ale ciągle wyrywam chwasty i gdybym nie nawoziła, gdybym nie dbała, nie wyrosłoby praktycznie nic, bo po prostu taka jest natura życia. Nie można i też i kolejne takie kłamstwo, które często słyszę, to jest to, no wypaliło się między nami ta, wiecie, ta oczywiście ta pierwsza miłość, nie?
I to już nie jest to, Pani Kasiu, to już nie jest to. Ja miałam inne oczekiwania, ale te oczekiwania zrodzone są przez ten wiecie, to romantyzowanie relacji, przez Hollywood i przez te produkowane, wiecie, na potęgę romanse, które, wierzcie mi, naprawdę nie pomagają w budowaniu zdrowych relacji. I gdy mamy niewłaściwe oczekiwania, to życie nas zawsze zaskoczy negatywnie, podczas gdy życie i to, co się dzieje w życiu, wymaga po prostu naszego myślenia. Ja zawsze mówię, że po to mamy tą przestrzeń między uszami, żeby budować, żeby dodawać do naszego życia, żeby budować struktury, bo wiecie, mamy te struktury, tą rutynę, to tak samo możemy zbudować strukturę, wiecie, tego, że dbamy o siebie, tego, że staramy się robić nowe rzeczy razem, a nie ciągle siedzimy tylko i powtarzamy i powtarzamy, że jesteśmy w stanie przekroczyć taką ospałość i niechęć i takie rozczarowanie i pretensje na rzecz tego, że możemy zbudować coś nowego. Bo bardzo często jest tak, że właśnie jeszcze jedna rzecz jest taka, że ludzie nie rozpoznają tego, że kończy się pewien sezon, tak jak na przykład my z moim mężem, wiecie, piątka dzieci, gdy oni stali się dorośli, to my po prostu siedzieliśmy czasami na kanapie i się zastanawialiśmy, co my teraz mamy właściwie robić, bo przy piątce dzieci to my po prostu przelecieliśmy 20 lat jak w tunelu i w tym jedno przewlekle chore. I w pewnym momencie obudziliśmy się i gdzie my w tym wszystkim jesteśmy. I gdyby nie to, że stwierdziliśmy obydwoje, że musimy na nowo stworzyć nasze wewnętrzne życie, chociaż randkowaliśmy przez ten czas, ale jednak ileś rzeczy trzeba było dobudować. Wiecie, zginęlibyśmy marnie, bo wyglądało to tak, że no w ogóle co my teraz właściwie nie mamy nic wspólnego, właściwie nie mamy wspólnych zainteresowań, no bo życie było zżarte po prostu przez okoliczności, które de facto sami stworzyliśmy, prawda? No więc ponieśliśmy tego konsekwencje. I nie przyszło nam to lekko, nie przyszło nam to łatwo. Wiecie, zapisaliśmy się na taniec towarzyski, bardzo dużo nam to radości sprawiło. Potem ostatnio odkryliśmy nurkowanie z butlą. Też różne ciekawe rzeczy, a nas dzięki temu spotkały podróże, plany i tak dalej. Niemniej jednak w tym wszystkim okazało się, że mamy mnóstwo odrębnych zainteresowań, które warto jest kontynuować, żeby wiecie, pielęgnować tą odrębność i to, co jest wspólne, żeby mieć autonomię, a jednocześnie pielęgnować bliską relację. Dlatego też, tak jak zapowiadałam w filmiku, 5 sposobów na to, żeby się do siebie zbliżyć.
Więc przede wszystkim chciałabym Wam polecić to, abyście przede wszystkim <laughs> planowali. Trzeba zaplanować, trzeba usiąść i, że tak powiem, na matmę. Nie ma co oczekiwać, że teraz, posłuchajcie, jedno z Was się obudzi, przyleci z kwiatami, przyjdzie na białym koniu i zrealizuje ten, posłuchajcie, to, co nie było zrealizowane, gdy randkowaliście. Nie, to już trzeba pożegnać, powiedzieć bye, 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 ale możemy zbudować nową rzeczywistość, tak? Czyli proponuję wziąć karteczkę i wypisać sobie, no ja bym zrobiła to, to i tamto, usiąść i porozmawiać z partnerem, partnerką, co ty byś chciał, na co ty byś miał ochotę. Więc na początku pewnie będzie takie, nie? Ale ważna jest to jedna rzecz, żeby ktoś w związku okazał inicjatywę. Gdy będziemy obydwoje siedzieć, tak wiecie, nic dobrego się nie wydarzy. Będziemy się tylko rozjeżdżać i będziemy się coraz bardziej nie lubić, czego bardzo nie polecam. Czyli pierwsza rzecz. Eksplorowanie nowych wspólnych zainteresowań. To jest punkt 1, tak? Mamy swoje autonomiczne, ale szukamy też jakichś punktów wspólnych. Druga rzecz, planowanie niespodzianek i małych gestów. Czyli można się zaskakiwać jakimiś takimi małymi rzeczami, można wysłać sobie dobre SMS-y, można sobie kupić jakiś mały prezencik albo duży, w zależności jakie macie finanse, bez okazji, czy też zaplanować po prostu wspólną wycieczkę. To z naszego, muszę powiedzieć, podwórka. My planujemy wycieczki na przykład rowerowe. Nie posłuchajcie gdzieś nie wiadomo gdzie. Tutaj, ja mieszkam w Trójmieście, więc można pojechać, na przykład jest świetna trasa do Krynicy, można pojechać sobie ze Swarzewa na Hel. Po prostu, wiecie, planujemy, robimy, no to ktoś przygotuje jedzenie, ktoś przygotuje to, zjemy sobie po drodze w takiej restauracji czy w barze i posłuchajcie, już się tworzy po prostu coś nowego, jakaś dobra komitywa. I punkt trzeci, właśnie odkrywanie nowych miejsc i wspólnych podróży. Naprawdę nie muszą być to wielkie rzeczy, mogą być to wyjazdy kamperem, mogą być to wyjazdy bardzo modne teraz na weekend, pod namiot. Może to być jednodniowa wycieczka w jakieś miejsce, ale znowu trzeba ją zaplanować i trzeba też wtedy otwarcie porozmawiać. A co ty chciałbyś zobaczyć? Czasami też okazuje się, że na przykład ktoś ma tutaj zainteresowania historyczne i jest naprawdę bardzo ciekawa, tworzy się bardzo ciekawa przestrzeń. I gdy już zaczynamy pewne rzeczy robić razem, to następna rzecz, którą bym polecała z takich naprawdę bardzo małych rzeczy, które można zrobić, to jest wspólna herbata albo kawa, w zależności od tego, co lubicie, przy której można sobie porozmawiać o tym, co się wydarzyło, a jak ty się ostatnio czujesz, Jeżeli na przykład możecie sobie wypisać takie pytania, z tym, że jeżeli zaczynacie, to nie radzę zaczynać bardzo ciężko, tylko bardzo spokojnie, nie? Czyli od bardzo ogólnikowych, żeby on nie walić od razu, no twoje najgłębsze przeżycie emocjonalne z ostatnich czasów, no bo tak nie będzie. Natomiast jeżeli macie problem z takimi pytaniami, to właśnie w moim szkoleniu 55 sposobów na intymność w związku w bonusach macie ileś zestawów pytań, nawet dla początkujących, które bardzo pomagają rozruszać rozmowę. Też bardzo, bardzo Wam to polecam, ale możecie też to zrobić sami. Możecie wrzucać te pytania i na przykład wyjmować je ze słoika i wtedy będziecie wiedzieli, że to nie jest tak, że żona przygotowała pytania i teraz mąż siedzi, wiecie, będzie przepytywane, nie? <laughs> Czy żona, nie? O, będziemy gadać o piłce, nie? Warto na to zwrócić uwagę. No i wprowadzenie wspólnych rytuałów i tradycji. Czyli na przykład gramy w jakiś jeden dzień, gramy, zapraszamy kogoś na jakieś planszówki, mamy swoje wieczory filmowe. W wakacje tutaj na przykład jest scena letnia, możemy sobie pójść do teatru. My w wakacje siedzimy zazwyczaj tutaj w Trójmieście albo na Kaszubach, bo jest genialna oferta kulturalna, jest Ladies Jazz Festival, byliśmy w tym roku, przyjeżdża mnóstwo kabareciarzy. Ja tu jestem naczelnym kaowcem, posłuchajcie, ja kupuję bilety i zapraszam mojego męża, podczas gdy on zajmuje się i razem tutaj planujemy wycieczki rowerowe. Więc posłuchajcie, można zrobić mnóstwo rzeczy, które odświeżą związek, które nadadzą mu taki nowy wymiar. I jestem bardzo przeciwna temu, żeby, wiecie, skreślać od razu związek, gdy pewne rzeczy nam nie idą, bo myślę, że to naprawdę jest bardzo ważne, że jesteśmy w stanie przejść przez różne sezony życia razem, bo to nadaje ogromną siłę nam i związkom. Potem zazwyczaj, gdy związki takie się rozpadają, ostatnio gdy byłam na Kaszubach, podsumowując, był taki pan, który właśnie nie zawalczył o związek, związał się z dużo młodszą kobietą, co oczywiście każdy ma prawo, ale nie był szczęśliwy, bo okazało się, że jest między nimi ogromna, ogromna różnica mentalności, wiecie, pokoleniowa, 20 lat różnicy i tak dalej. Więc przykłady z życia pokazują, że naprawdę warto jest zadbać o nasze związki, nawet jeżeli czasami wydaje nam się, że już nic się nie da zrobić. Naprawdę bardzo, bardzo Was szczerze zachęcam, przynajmniej spróbujcie. Kochani, oczywiście co? Proszę Was o łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, naciśnijcie dzwoneczek i proszę Was o komentarze, jakie są Wasze sposoby na dbanie o związek. Jak Wy dbacie o Wasze związki? Proste, małe, może drogie. Wypiszcie, jakie tam macie i napiszcie też, jak sobie poradziliście, gdy zmieniał się sezon życia, na przykład z syndromem pustego gniazda. Jak sobie poradziliście w takich sytuacjach? Czy udało Wam się zachować tą bliskość? Jak walczyliście o tą bliskość? Jest to bardzo ciekawe. Komentarze są naprawdę bardzo ważne. Też dla zasięgów, więc jeżeli nie macie nic do napisania, to nie wiem, napiszcie mi pozdrawiam, a algorytm YouTube'a będzie podbijał wtedy te treści. Kochani, To na tyle. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia. Hej!